A odwiedziliśmy Karkonosze. Cześć, witajcie na kanale Dziki Biwak. Dzisiaj materiał dosyć nietypowy, dlatego że jesteśmy na majówce. Wyjazd kilkudniowy. A odwiedziliśmy Karkonosze, czyli tutaj Karkonoski Park Narodowy. E, parę migawek pewnie na początku filmu e, z wyprawy po górach, bo spędzimy tutaj e, dwie noce śpiąc po prostu jako goście w jednej z willi w Karkonoszach. Natomiast potem przewidzieliśmy spanie w lesie, także zapraszamy na biwak w warunkach, jakich jeszcze nie pokazywaliśmy, czyli biwak górski. No i już jesteśmy na terenach, gdzie będziemy nocować. Teren górski. Na razie wybraliśmy się na taki rekonesansik bez plecaków, no bo to wiadomo, jednak trzeba dźwigać. Autko mamy zaparkowane na łączce, no ale na łączce rozbijać się nie chcemy. Także na razie szukamy sobie odpowiedniego miejsca. Teren bardzo fajny. Oczywiście, jak to w górach, mało płaskich terenów, mało miejsc, gdzie można by się rozbić. Do tego trzeba trochę uważać na drogę, która tutaj niedaleko biegnie. Więc na razie jeszcze szukamy, ale wydaje się, że coś uda nam się znaleźć. No i chyba znaleźliśmy miejsce, gdzie będziemy chcieli zanocować. Miejsce wydaje się kompletnie rewelacyjne. Trochę trudne terenowo i pewnie będzie trochę trudno z rozłożeniem tarpa odpowiednim i trzeba będzie się trochę z nim pomocować, ale spójrzcie sami, jesteśmy na terenie w miarę płaskim, przynajmniej ten kawałeczek, który widać za mną, tutaj powinien stać nasz tarp, drugi będzie tuż obok, bo dzisiaj skład trzyosobowy. Natomiast za plecami mamy piękny strumień, czyli dostęp do wody mamy dosłownie na wyciągnięcie ręki. No i nic, tylko zabrać się do pracy. No a w tym celu musimy się cofnąć do auta po rzeczy.
I nasze miejsce obozowe osiągnięte. Ciekawe, czy się będzie chciało sikać w nocy.
Jak już się dojdzie z plecakami pod taką górę, to fajnie jest odpocząć, zjeść coś i posłuchać szumu strumyka.
Troszkę zaczęło padać, dlatego schowaliśmy się z Kasią do środka. A taki filmik troszkę o tym, jak nam wyszedł dzisiaj tarp i jego rozłożenie, bo wyszedł bardzo obszerny, dlatego że jak spojrzycie, tak naprawdę tutaj spać mogłyby cztery osoby. My z tamtej strony trzymamy sobie wszystkie ciuchy, bo tam jest mniej płasko, ale tak jak mówiliśmy w poprzednim filmie, to jest plus tarpów, że ich mnogość rozłożenia pozwala na zrobienie schronienia dla naprawdę sporej ilości osób i sprzętu.
To na dzisiaj wszystko od nas. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki, że jesteście. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zalajkujcie, zasubskrybujcie. A my zabieramy się za zwinięcie obozu i pomału niestety musimy wracać do siebie. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.